Prawie spróbowałam swojego kaktusa. Aj, jak to boli. Palec mi płonie. Moja cierpliwość zaraz się skończy. Chyba muszę się pospieszyć. Mam plan. Co to, Phoebe? Nożyczki. Łatwo obetnę nimi kolce. Szybciej, ile można czekać? Nie krzyczcie na mnie. To mnie stresuje. I wtedy jestem jeszcze wolniejsza. Ja nie wytrzymam tego! Proszę bardzo. Patrzcie. To działa. Jeden kolec usunięty. Myślisz o tym, co ja? Tak, Mike, pora wkroczyć do akcji. Cieszę się, że się zgadzamy. Zaczynajmy. Świetny pomysł. We dwójkę szybko nam pójdzie. Gotowe? Dzięki. Jesteście prawdziwymi przyjaciółmi. Nareszcie mogę skosztować mojego kaktusa. Znów zwalnia. Nie wytrzymam tego. Jedz już! Mike, co ty wyprawiasz? Brawo!